Siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek, czyli vlog na moim kanale. Dzisiaj jestem u kolegi na noclegu, więc dzisiaj będzie vlogas z najpierw openingu, a potem będzie kilka niespodzianek, więc widzimy się już podczas openingu.
Jak widać, naszym testowanym telefonem jest Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Odpakowywujemy telefon, to można wyjebać.
Ale super.
To jest nasz Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Niestety dostaliśmy wersję bez rysika, ale za to z otwieranym aparatem.
Wersja bieda.
Mamy tutaj instrukcję obsługi, jakieś kabelki i tak dalej. To nas nie interesuje. Telefon dla bezpieczeństwa należy włożyć w odpowiednio dopasowane etui.
Właśnie, no. O. No i kurczę, i co się może stać?
To jest telefon. Nasz Samsung Galaxy Note 20 Ultra dostaliśmy od sklepu niewiadomego pochodzenia, ponieważ znaleźliśmy go w śmietniku. Także bardzo proszę, to jest jego menu. Telefon został raz zalany, ale nie przeszkadza to w normalnym użytkowaniu. Nie działa tylko połowa systemu oraz ekran. Teraz czas na mały test wytrzymałości, ponieważ wiadomo, że ludzie potrzebują gotować, a że ludzie szukają przepisów w internecie, najczęściej na telefonach. Jest możliwość taka, że telefon wpadnie nam do garnka lub przez przypadek sam się zniszczy z tym garnkiem.
Oj, tam kto by na to patrzy.
I teraz przetestujemy moc tego telefonu.
Czy przeżyje? Czy Nokia 3310 to jest? Dobra, zobaczmy. Stan. Stan, proszę państwa, nic się nie stało. Oczywiście mówię, jak...
Widać, że Samsung Galaxy Note 20 to druga Nokia 3310. Spróbujemy teraz mocniej. Rozjebało się coś.
Nie gadaj.
Tylko mała ryska na ekranie.
Czyli zachęcam do kupna. Dzwońcie pod 1 500 000, 100 900. Starczy wziąć.
Okej. I to jest ostateczny stan naszego telefonu. Po crash teście, no bardziej wypadku od gotowania. Wiadomo, że człowiek potrzebuje w czymś mieszkać. Także człowiek wybuduje sobie dom, ale szuka projektu. Zazwyczaj projekty znajdzie w telefonie. A że jest bardzo wielka szansa 0,1%, że telefon sam się uderzy taką cegłą połamaną, niestety nie było stać na nas na większą.
Co tam się mówi? Znaleziona niespodzianka.
Spróbujemy crash test cegłą.
Wow.
Wytrzymuję.
Ale poszło to.
Teraz coś mocniejszego, proszę się odsunąć dla bezpieczeństwa.
Nieudana próba. Mój cel jest jak...
Życie buje. Ło.
Cegła pękła. Wy to widzicie? Zostaliście świadkami nagrania, gdzie telefon wygrał z cegłą.
Pyk. No więc jest piękny telefon. I tak, i tym akcentem zakończyłem sobie dzisiejszy odcinek. I tak wygląda efekt końcowy tego pięknego, starego telefonu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych oczywiście vlogach. No a co? Tutaj ostatnie poglądy na ten telefon, jeszcze wysuwana ta kamerka normalnie. No to co? No to cześć.